Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Moi drodzy, na wstępie, jak co roku, chciałbym uprzedzić wszystkie pytania i komentarze. To, jak wyglądają moje oczy, nie jest konsekwencją tego, że zdecydowałem się zainwestować w polski biznes konopny. Jest to efekt alergii. W teorii alergii na słońce, chociaż mam wrażenie, że lekarz nie miał za bardzo innego powodu, który mógłby wskazać, dlaczego te pręgi na oczach czerwone mi się pojawiają. Natomiast no nie zmienia to faktu, że faktycznie co roku w tym okresie wczesnoletnim, późno wiosennym, no takie rzeczy mi się po prostu pojawiają. Oczywiście stosuję na to krople, natomiast one raczej łagodzą efekt, a nie go całkowicie niwelują. Tyle słowem wstępu, tak żebyście nie pomyśleli sobie, że zaczynam popadać w jakieś nałogi przez czytanie książek. Natomiast dziś skupimy się trochę na moich planach wakacyjnych, na takim T B R-ze, dlatego że w tym roku zdecydowałem, że nie będę robił takich comiesięcznych T B R-ów, natomiast ten mój letni plan jest całkiem konkretny i generalnie mniej więcej wiem, co chciałbym przez te najbliższe dwa miesiące czytać, w związku z tym sobie to zbiorczo podsumujemy w tym właśnie materiale. Po części opowiem Wam też o tym, jakie mam plany, jeśli chodzi o sam kanał, co się w wakacje będzie tutaj pojawiać i z jaką częstotliwością, bo te plany są całkiem ambitne. No i rozpoczniemy od książek, które w zasadzie już zacząłem czytać albo za moment zacznę. Jedną z takich książek będą Diabły Abercrombiego, które dotarły do mnie niedawno i które będę rozpoczynał zaraz po tym, jak zmontuję ten film, który właśnie oglądacie. Muszę przyznać, że jestem podekscytowany, no i jestem też w moodzie, bo niedawno skończyłem Czerwoną Krainę, także mam już z tyłu głowy ten styl Abercrombiego, nie mogę się doczekać. I tutaj od razu dopowiem też, bo to piękne wydanie, które trzymam w rękach, z tego co się wywiedziałem, no nie jest niestety najlepsze jakościowo. To znaczy te złocenia w szczególności, czego się najbardziej obawiałem, się ścierają dosyć mocno, dosyć szybko. Szczególnie widać to po tych napisach z tyłu. W związku z czym może taka porada komuś się przyda, żeby to ograniczyć, żeby no, zachować powiedzmy tę książkę w możliwie jak najlepszym stanie. Ja polecam bardzo stosowanie otulacza albo obwoluty. Można ją sobie zrobić D I Y z, nie wiem, kartki papieru po prostu. Ważne, żeby ona się za bardzo nie ruszała, no bo żeby to tarcie po prostu nie występowało. To są dwie takie metody, które zostały przeze mnie sprawdzone i w miarę sensownie działają. Także jeśli, jeśli chcielibyście też uniknąć tego ścierania złoceń, jeśli zależy wam na tym, żeby ta książka wyglądała tak, jak w momencie, kiedy ją kupiliście, no to takie dwie porady ode mnie.
To jest rzecz, którą dopiero zacznę. Natomiast jest też książka, którą aktualnie słucham i jest to Lód Jacka Dukaja. Autora, którego bardzo, bardzo długo się obawiałem, bardzo długo odkładałem wszelaką lekturę z nim związaną, chociaż, wiecie, zastanawiałem się, czy zaczynać, nie wiem, od jakiejś katedry, od ekstensy, czyli tych krótszych dzieł, żeby powoli w to wchodzić. Natomiast nie wiem, co się ze mną stało. Możliwe, że to jest kwestia tego, że po półtorej roku udało mi się w końcu zamknąć magisterkę, oddać ją i ona przeszła ten antyplagiat, także to chyba dało mi takiego boosta do ambicji przede wszystkim i stwierdziłem, a co mi tam, lecimy z lodem. Jestem mniej więcej w jednej piątej, tak osiem dziesięć godzin przesłuchałem na ten moment i muszę powiedzieć, że nie jest tragicznie. Ogarniam wszystko, mam wrażenie, że to nie jest najbardziej skomplikowana z jego książek, ona jest uznawana za jego opus magnum, natomiast wydaje mi się, że ona przez to, że jest osadzona dosyć mocno jednak w realiach naszego świata, jest to alternatywna historia, ale mimo wszystko dosyć przyziemna, no to ten poziom skomplikowania nie jest aż tak duży. Przez poziom skomplikowania mam na myśli no, też poziom oderwania od rzeczywistości, jak to ma chociażby miejsce w Perfekcyjnej Niedoskonałości, której nie czytałem, ale mniej więcej kojarzę, o co tam chodzi. No, więc sobie to słucham i pewnie przez cały lipiec będę słuchał dalej w wykonaniu wspaniałego Filipa Kosiora i myślę, że to też jest rzecz przydatna dla tych, którzy na przykład od lodu się odbili, że słuchanie audiobooka sprawia, że musimy się mierzyć z jedną warstwą interpretacji mniej, bo już ten lektor, a Filip Kosior robi to naprawdę świetnie, nakłada tą swoją jedną wersję interpretacji, więc my możemy się skupić w tym momencie troszkę bardziej na treści, mam wrażenie. Taki, taki jest mój odbiór tutaj. Także bardzo serdecznie polecam. Ci, którzy od lodu odbili się fizycznie, mogą jednak się przekonać słuchając audiobooka. Natomiast sam lód przyjdzie też do mnie fizycznie, w zasadzie pewnie po weekendzie, bo zamówiłem go sobie razem z katedrą. No i właśnie dlatego katedrę też zamierzam w lipcu albo w sierpniu sobie przeczytać, po tym jak już lód skończę. No i chciałem też mieć fizyczną wersję lodu, dlatego że z tego co wiem, tam w warstwie tekstowej też są pewne urozmaicenia czy, czy zmiany, na przykład błędy ortograficzne pojawiają się w momencie, kiedy nasz główny bohater jest w pewnym stanie. No i też generalnie no, Tekst, sposób jego wyrażania zmienia się w momencie, kiedy on w, przechodzi w inny stan. Także, także chciałbym sobie chociaż przy okazji słuchania tego audiobooka powertować przez chwilę symultanicznie tę książkę, żeby zobaczyć, żeby jakby dostać pełnię w zasadzie doświadczenia związanego z tym konkretnym tytułem. Więc to są plany na początek lipca. No audiobookowo, tak jak wspomniałem, prawdopodobnie ten lód zajmie mi cały cały lipiec, może nawet dłużej, no bo jednak jest to, są to pięćdziesiąt dwie godziny słuchania. Ale moje plany są rozleglejsze i wiążą się również z tym, że chciałbym przeczytać szesnasty i siedemnasty tom Akt Dresdena, żeby już być na bieżąco z tą serią, a wygląda to tak, że ja słuchałem całkowicie w, w audiobookach, no tylko że tom szesnasty nie został, wydaje mi się, w audiobooku zrealizowany. W związku z czym pobrałem go sobie na czytnik, mam go już w formie e-booka. Natomiast z, z tomem siedemnastym jest tak, że z racji na to, że chyba agent czy agencja, która go obsługuje, rzuciła jakąś zaporową cenę e, odnośnie kolejnych tomów, no i Mag nie zdecydował się e, po prostu na kontynuowanie tej serii w Polsce, no to ten tom siedemnasty będę musiał poznać w oryginale. I tutaj też mam już pobranego e-booka właśnie w języku angielskim, także będzie to swoistego rodzaju wyzwanie, dlatego że ja książek po angielsku nie czytałem w zasadzie chyba z dwa trzy lata. I muszę zobaczyć, czy, czy przypadkiem nie zardzewiałem, bo to nie jest tak, że w ogóle nie miałem styczności z angielskim, jednak czytałem teksty w internecie, natomiast no, były, były one zdecydowanie krótsze, w związku z czym, no tak jak mówię, będzie to swego rodzaju wyzwanie i ono też będzie rzutować na reszcie moich planów odnośnie właśnie końcówki w zasadzie wakacji. Także zobaczymy, jak sobie poradzę, zobaczymy, czy jestem zardzewiały, czy jednak w miarę sobie z tym angielskim jeszcze radzę i pójdzie mi to gładko. No i w momencie, kiedy będę miał już całego Dresdena przeczytanego, poza oczywiście tymi side jobs i, i, i tam dodak- dodatkowymi aktami, tymi historiami pobocznymi, chciałbym zrobić, póki mam na świeżo większość tych tomów, ranking wszystkich książek z akt Dresdena, bo uważam, że to może być coś ciekawego. Te książki poziomem się dosyć mocno różnią, także to, to, to rozbicie, powiedzmy, między tirami będzie zauważalne. No i ja też mam wrażenie, że mam pewne hot take'i w przypadku tej serii, na przykład odnośnie tomu piętnastego, który wielu się podobał, wielu uważa go za jeden z najlepszych. Ja największym fanem nie jestem. To znaczy on jest dobrze napisany, natomiast nie uważam, żeby w tym momencie ta opowieść tam była potrzebna. Natomiast może mi się to zmienić po przeczytaniu szesnastego, siedemnastego tomu, więc, więc na razie jeszcze nic nie mówię.
Przeczytam, to zrobimy sobie tier ranking i to jest jeden z filmów, który pewnie pojawi się w okolicach sierpnia, początku sierpnia, ta, tak, tak podejrzewam, chociaż nic nie zapowiadam na pewno, bo wiadomo, coś się może wysypać i całe moje plany pójdą, pójdą się walić, ale generalnie zamiar jest taki, żeby ten film rozpoczął pewną serię wakacyjną i mam tutaj na myśli seryjność nie na zasadzie jakiegoś konkretnego cyklu, czyli tylko samą cykliczność właśnie, czyli od tego filmu co trzeci dzień na kanale powinien pojawiać się nowy film. Tak mam to rozplanowane, mam już rozplanowaną tematykę tych filmów. Czy mi się to uda? Nie wiem, więc też nie nastawiajcie się jakoś super pozytywnie w tym momencie, ale generalnie w planach jest, żeby w lipcu pojawiło się dziesięć materiałów, a w sierpniu jedenaście, jeśli się okaże, że ten lipiec wyszedł mi całkiem nieźle. Poza Dresdenem chciałbym również razem z Natalią przesłuchać opowiadań wiedźmińskich, ponieważ zaczęliśmy sobie słuchać pierwszego dostępnego na Storytelu. One są całkiem fajnie rozbite, natomiast mamy całe dwa tomy opowiadań dostępne właśnie na Storytelu, czyli i Miecz Przeznaczenia, i Ostatnie Życzenie. No i przesłuchaliśmy sobie pierwszego opowiadania. Jest to zrealizowane świetnie w formie słuchowiska. Wypada to naprawdę, naprawdę genialnie, także będziemy kontynuować. No i stwierdziłem, że jako że w zasadzie te opowieści wiedźmińskie to jest dla mnie najlepsze, co Sapkowski stworzył, bo oczywiście Pięcioksiąg też jest niezły, natomiast on, mam wrażenie, z każdym tomem troszkę spada. Pierwsze trzy są świetne, genialne, natomiast dwa ostatnie mi osobiście aż tak bardzo nie przypadły do gustu. To, co działo się później, też pozostawię, powiedzmy, bez komentarza, po części dlatego, że Sezonu Burz chociażby jeszcze nie czytałem. Więc zrobimy sobie też taki tier ranking właśnie tych opowiadań wiedźmińskich w momencie, kiedy je sobie odświeżę, będę je miał właśnie na świeżo w głowie. I to też pojawi się pewnie w sierpniu, może po Dresdenie, może przed Dresdenem, zobaczymy, co będzie mi łatwiej przygotować. Także takie dwa filmy już Wam zapowiadam. No i takim ostatecznym planem, mam nadzieję, że jeszcze na lipiec, jest kontynuowanie opowieści z Malazańskiej Księgi Poległych. Zacznę tom czwarty, dlatego że w czerwcu prze- przeczytałem w całości e, Wspomnienie Lodu. Także tak, nie mylicie się, dosyć ambitnie podszedłem do tematu po tym, jak oddałem magisterkę i czytałem i Wspomnienie Lodu, i słuchałem Lodu w tym samym momencie, także no, było nieźle. Um, oczywiście o moich wrażeniach z lektury genialnego trzeciego tomu e, usłyszycie więcej w podsumowaniu miesiąca, które pojawi się już w tym tygodniu, prawdopodobnie w okolicach środy.
A w sobotę albo w piątek, raczej w sobotę, pojawi się podsumowanie półrocza. Tak całościowo, zbiorczo sobie podsumujemy to, co przez te sześć miesięcy udało mi się przeczytać, co podobało mi się najbardziej, co podobało mi się najmniej. Także na lekturę Domu Łańcuchów też nie mogę się doczekać, czy w zasadzie lektury Domu Łańcuchów nie mogę się doczekać, szczególnie że już w tym momencie wiem, czym ten Dom Łańcuchów jest, a przynajmniej wydaje mi się, że wiem, no bo wiadomo, jak to z Eriksonem wygląda, to wszystko może się zmienić. Niemniej jednak chciałbym e, przeczytać, no mo, jeśli nie w całości, to przynajmniej w większości w lipcu właśnie ten Dom Łańcuchów, no i ewentualnie zakończyć go właśnie w sierpniu. Poza tym z takich planów sierpniowych raczej na, na, na końcówkę tych wakacji jest również lektura Cesarstwa Potępionych, które na razie znajdują się jeszcze w folii, dlatego że ja nie chcę, żeby one się kurzyły, póki, póki ich nie zacznę. Natomiast z tego co wiem, jesienią ma się ukazać tom trzeci. Nie wiem, czy on się ukaże w Polsce w tym samym momencie, kiedy on wyjdzie za granicą, natomiast mimo wszystko chciałbym być przygotowany na taką ewentualność. Więc Cesarstwo Potępionych chciałbym również w sierpniu nadrobić, żeby już być właśnie z tą serią na bieżąco. No i chciałbym również kontynuować serię Red Rising Pierce'a Browna. Co za tym idzie, przeczytam również Złotego Syna. I tutaj, jeśli uda mi się w miarę sensownie przejść i w miarę sprawnie przez Dom Łańcuchów, no to chciałbym zacząć tego Złotego Syna jeszcze w lipcu, a to dlatego, że też z tego co kojarzę na wrzesień jest zapowiedziana premiera polska tomu piątego. Więc jeśli zacznę sobie w lipcu, no to w sierpniu będę mógł kontynuować z tomem trzecim, we wrześniu z tomem czwartym, no i w zasadzie być na bieżąco w momencie, kiedy tom, to, ten tom piąty w Polsce się pojawi i kontynuować powiedzmy w miarę bez przerwy tę serię. Aha, i zapomniałem o jeszcze jednej rzeczy, która jest trochę uzależniona, w zasadzie, w zasadzie stricte uzależniona od maga, e, mianowicie odkrycia Riyrii. Jeśli zgodnie z zapowiedzią tom pierwszy, czyli e, Królewska Krew, pojawi się w lipcu, no to ja rzucę to, co aktualnie w tym momencie będę czytał, polecę kupić tę książkę fizycznie nawet, e, no i od razu przeczytam. Podejrzewam, że ona nie zajmie mi długo, no bo z tego co kojarzę, dwa pierwsze tomy mają łącznie około siedmiuset stron, więc podejrzewam, że to się tak rozkłada właśnie trzysta czterysta. No i taki jest plan. Jeśli Mag dowiezie i faktycznie tom pierwszy Królewska Krew pojawi się w lipcu, a tom drugi Wieża Elfów pojawi się w sierpniu, no to ja w tym czasie te książki po prostu przeczytam, bo jest to seria, na którą chyba czekam najbardziej, a przynajmniej taka, z którą wiąże się największa ekscytacja. Wiadomo, mógłbym to przeczytać albo, albo już teraz z biblioteki, albo przesłuchać sobie w formie audiobooka. Natomiast no, jestem też podekscytowany tym, jak będzie wyglądać to nowe wydanie i na pewno będę je chciał mieć w swojej kolekcji, także jeszcze ten miesiąc mogę poczekać. Mam nadzieję, że tutaj żadnych przesunięć nie będzie. No i w sierpniu chciałbym również przeczytać Słonecznego Męża Brandona Sandersona, czyli jedną z dwóch ostatnich książek, które mi pozostały do nadrobienia Cosmere w całości. No i tutaj też jest taki plan związany z tym, że niedawno z drukarni do Sandersona przybył piąty tajny projekt, a, a więc Isles of the Ember Dark, czyli no, kolejna z historii osadzona właśnie w Cosmere. Nie wiem, kiedy będziemy mieli polską premierę, nie wiem, jak, jak długo zajmie Magowi szykowanie przekładu i tak dalej, natomiast wiem, że projekt okładek raczej nie będzie problemem, no bo oni biorą tą zagraniczną, także liczę, że chociaż tutaj ten, ten proces się skróci, no i pewnie dostaniemy to w trzecim, czwartym kwartale roku. Jeśli nie, no to przynajmniej będę na bieżąco z, z Cosmere w całości w momencie, kiedy ten, ten piąty tajny projekt się pojawi. Tyle jeśli chodzi o książki, które mam fizycznie, natomiast zamierzam poczynić też kilka zakupów przez wakacje. Między innymi chciałbym kupić Dzieci Czasu Adriana Tchaikovskiego oraz w momencie premiery Dzieci Ruiny, również tego autora. To jest pierwszy i drugi tom tej serii, która jest chyba nazwana po prostu Dzieci Czasu, tak jak tom pierwszy. Jestem bardzo ciekaw tych książek, także, także liczę, że w momencie, kiedy one do mnie przyjdą, ja zacznę je od razu czytać, bo mam też taką metodę, żeby, żeby w momencie, kiedy jakaś premiera wychodzi, ja ją od razu na premierę kupuję, no to też od razu ją przeczytać, dlatego że zauważyłem, że wtedy mi te książki po prostu nie zalegają. A tak, jak sobie to odłożę w czasie, no to zawsze pojawi się coś nowego, coś innego, co chciałbym przeczytać i później te premiery przez dwa lata leżą, zanim ja, ja za nie sięgnę. Także tutaj, tutaj taką metodę sobie wypracowałem. No i z takich rzeczy, które chciałbym jeszcze kupić w wakacje, jest seria Kłamstw Locke'a Lamory. I tutaj to, jak będzie wyglądała lektura tej serii z mojej strony, jest właśnie uzależnione od tego, jak sobie poradzę z Battlegroundem, czyli siedemnastym tomem Dresdena, bo jeśli się okaże, że nie jestem zardzewiały, no to sięgnę po te książki w języku angielskim, dlatego że wyczaiłem takie bardzo ładne, spójne wydanie, które jest też dostępne do zamówienia na Empiku, także, także nie powinien być problem z dostępnością. No i one są, są właśnie bardzo ładne, spójne.
No i przede wszystkim dostępne, bo ta seria w Polsce nie jest praktycznie w ogóle możliwa do dostania. Tom pierwszy jeszcze w miarę, natomiast pozostałe tomy kompletnie nie, dlatego że ten tom drugi i trzeci zostały wydane, z tego co pamiętam, lata temu i to pierwsze wydanie jest w zasadzie niemożliwe do dostania, a w przypadku drugiego wydania no, wyszedł tylko tom pierwszy. Jeśli się tutaj mylę, możecie mnie poprawić. Niemniej z tego co widziałem, tych książek dostać się nie da. Jeśli się jednak okaże, że Battleground sprawił mi problemy, że jestem tak zastany, że żadna ilość W D czterdzieści mi po prostu nie pomoże i, i nie ma sensu, żeby się męczyć z kolejną książką po angielsku w tym momencie, jeśli zależy mi na, powiedzmy, jak najszybszym poznaniu tej historii, no to wtedy odwiedzę pobliską bibliotekę i stamtąd ten pierwszy tom wypożyczę. Bo Kłamstwa Locke'a Lamory to też jest taka książka, która od dawna chodzi mi po głowie i uważam, że ona może być tak idealnie wycelowana w, w mój gust. Także to jest taki plan też pewnie na końcówkę sierpnia. Zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak sobie poradzę właśnie z tym Battlegroundem. I to by było mniej więcej na tyle, jeśli chodzi o moje plany czytelnicze, o to, co czytać zamierzam. Jeśli chodzi natomiast o, o to, co się będzie pojawiało na kanale, no to tak jak mówię, tutaj jest plan, plan, żeby raz na trzy dni pojawiał się na kanale film. No i jest to rozplanowane mniej więcej w połowie z takich zapowiedzi, mniej więcej w połowie pojawi się bookhaul w połowie lipca i tam też chciałbym wam właśnie pokazać zarówno lód, jak i katedrę, bo zamówiłem to w tych katedrę w tym nowym wydaniu z autografami zarówno Tomka Bagińskiego, jak i Jacka Dukaja, no i sam lód również z autografem, także so, zrobimy sobie też taki, no nie tyle opening, co, co po, po prostu pokażę wam, jak to wygląda, jak wygląda um, autograf Dukaja, bo sam osobiście jestem ciekawy. No i, no i tyle. Reszty nie będę zdradzał, no bo tak jak mówię, wszystko zależy od tego, ile będę miał czasu, czy uda mi się to przygotować. No i po drodze właśnie między czternastym a osiemnastym mam też obronę, więc możliwe, że tam troszkę mnie, mnie to jeszcze wyłączy z funkcjonowania. Także daję wam znać, ale nie nastawiajcie się jakoś super, super mocno, że te plany rzeczywiście zostaną zrealizowane. Będę się starał, żeby tak było, ale wiadomo, jak wygląda życie. Tyle ode mnie na dziś. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Możecie w komentarzach dzielić się swoimi planami czytelniczymi na te wakacje albo na najbliższy czas, co aktualnie czytacie, co zamierzacie czytać za chwilę. No i bardzo serdecznie jeszcze raz Wam dziękuję za oglądanie tego materiału, za ca- całą aktywność, wszystkie łapki, suby, komentarze. No i oczywiście zachęcam do dalszej aktywności, no bo to ten kanał rozwija i popycha te filmy dalej, one mają większe zasięgi, docieram do większej publiki. Także jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, cześć.